Walczyć, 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 walczyć!
No nie proszę, ja naprawdę nie chcę.
Zrób tak, jak cię uczyłam, synku!
Teraz walka start!
Dobra, niech będzie, muszę to wygrać, a masz całej siły Bully! O nie, ale poczekajcie, dlaczego to mu nic nie zrobiło? Co teraz robić? Dobra, niech będzie szybka ucieczka!
Chciałbyś, Goti, ale masz za swoje głupie przegrywie!
Aaaa!
Au!
Ale co jest, widzowie, gdzie ja jestem?
Teraz już mi nie uciekniesz, ale dawaj ten plecak!
Ale co mój plecak, dlaczego ty to zrobiłeś?
<laughs>
<laughs> Mnie poczekajcie, ale po co wam są te piłki? I co jest, co się właśnie stało z pogodą?
Teraz wszyscy posłuchajcie atakować go!
O nie, proszę zostawcie, to naprawdę mnie boli. O, dlaczego wy to robicie?
I to twój koniec za 3, 2, 1!
Ale kochani, poczekajcie, co to są za dźwięki?
I teraz ostateczny cios Gotiego, bam! Au!
To jeszcze właśnie w nas walnął piorun.
Halo, ale Goti Buller, proszę żyjcie!
No ale my żyjemy, przecież jesteśmy tutaj!
Ale nie, poczekajcie, mi się coś przewidziało, czy my?
Bo Goti tak jakby my!
My umarliśmy i tutaj właśnie leżą nasze ciała. O, to naprawdę bolało.
Ale poczekaj, co jest, gdzie my jesteśmy?
Nie, ale czy mi się przewidziało? To jest jakaś ogromna góra w chmurach. Okej, ale poczekaj, kim ty jesteś? Zostaw nas, proszę!
Witam was w królestwie BrookHaven Bogu!
Co? Ale że jak to w Królestwie Bogów?
Rozumiesz to, a masz, ja chcę wrócić do ziemię! Wy nie możecie, bo wy nie żyjecie!
Nie, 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 widzowie, to dla mnie już jest totalna przesada.
Jesteście półbogami z supermocami, tylko jeden z was wróci do ziemię! No i tak to ze mną przegrasz, Goti nubku! To jest lista waszych zadań, a wy we dwójkę rywalizacja Goti vs Bully o życie!
A dobra, kochani, słuchajcie, ja po prostu muszę to wygrać.
Teraz obydwoje zadania, start!
Dobra, ale szybko biegnijmy, bo nie mamy czasu. O, no nie, znowu to samo.
Pierwsze zadanie to pomóż jak najwięcej liczbie osób!
Status walki: Goti 0 zadań, Bully 0 zadań.
Ja! Proszę ktokolwiek pomocy, ja się tutaj topię!
O nie, ale co zrobić, ja nie potrafię pływać.
To jest czas na szapkę dla rekinka!
Przecież ja jestem Bogiem i ja mogę chodzić po wodzie, co jest?
Ja masz, głupi rekinie, spadaj od tego dziecka! Aaaa! Ja nie mogę, ja byłem taki głodny!
Dziękuję, Goti, ty dosłownie jesteś Bogiem!
Proszę, piesku, supermocami pojawia ci pyszne jedzonko!
Am, dam, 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 dam.
Ja jestem porywana, proszę ktokolwiek pomocy!
Zamknij się, już nikt cię nie uratuje! <laughs> No nie wiem, czy nikt nie uratuje, bo jestem super szybki i siłą umysłu wjedziecie w ten dom! O, to naprawdę bolało!
Ja! Dobra, nie wiecie co, ja stąd uciekam!
No i porywacze, ten samochód leci do was!
Wy ukradliście moje wszystkie pieniądze pomocy, dlaczego ja? O nie, ale widzę, poczekajcie, on ma naprawdę poważne kłopoty.
A masz na swoje! Bang, pieniądze teraz są nasze, głupi biedaku!
Bu, bu! Rozumiesz to, ja widzę.
Ja cię nienawidzę ostatecznie, bo!
Mam na to idealny pomysł, wejdźmy w jego ciało. No i zwiększmy mu poziom siły do 100%. No i teraz pożałujecie, a masz za swoje bam, bang, boom!
Mnie proszę oszczędź mnie, ja się naprawdę boję!
A za to ty lecisz w kosmos!
Aaaa!
Dobre uczynki, Goti 8, Bully 8, remis.
Teraz ręce do góry, to jest napad na ten sklep!
Oj, oj, tak, złodzieju, napad. Rozumiesz, to masz teraz samemu pójść do więzienia i się zakuć w kajdanki.
Ale co, jak, kiedy, Gdzie?
Nie no, ale tylko nie to, ja dostanę jedynkę z plusem.
Psst, odpowiedź to 562!
Tato, żyj, ja cię potrzebuję, ja cię kocham!
Przykro mi, ale on niestety umrze!
Goti, ale proszę cię! Myśl, myśl, myśl! Dobra, niech będzie bęk, wejdę do jego głowy! No i patrzcie na to, jego mózg jest cały zasyfiony, co jest? Dawaj, dawaj, Goti, szybko muszę go uleczyć i jest, udało się!
Au!
O Jezu, jak mi się kręci w głowie!
No i tata do grobu za 3, 2, 1. Nie stójcie, ja żyję, ja żyję!
Boże jest, kocham cię, tato!
Proszę, to jest dla ciebie prezent!
No nie tylko nie to, mój cały dom się pali.
Spokojnie, ale już się nie pali!
O, ja spadam pomocy!
O nie, nie ma takiej opcji, gościu do mnie jest, uratowałem cię!
Pierwsze zadanie wygrywa Bule! Teraz wszyscy policjanci poszukiwać tych dwóch gości!
Co, ale poczekaj, czemu co oni zrobili?
Oni mają jakieś dziwne supermoce, teraz biegnijcie, złapcie ich! Druga misja to, kto pierwszy ucieknie i zniszczy policję!
Co, ale poczekaj, dlaczego policja nas ściga?
Au!
Dobra, nie szybko, musimy gdzieś uciec.
Dawaj, dawaj, ten słabiaczek nie może ze mną wygrać! Teraz poddajcie się, wiemy, że macie demoniczne moce!
Dobra, ale mam idealny pomysł, siup. I teraz podnieśmy o ten samochód.
O, puf, ten helikopter!
Ale co jest, czy my właśnie uciekliśmy?
Chciałbyś, dzieciaku, przed nami nigdy nie uciekniesz! No ja nie mogę, gdzie można się ukryć w BrookHaven? Macie 3 sekundy na zatrzymanie się, albo zaczniemy strzelać!
O nie, ale widzowie, ich jest coraz więcej.
Spadaj ode mnie, głupi goti!
Hej, ale przestań mnie wypychać, to jest nie fair.
I za 3, 2, 1... Papa goti, miłego w więzieniu!
To jest, ale nie, ja się zaraz tutaj rozbiję.
O!
Głupi buler, to naprawdę bolało.
Jest, ja nie wierzę, że ja tu wygram i wrócę na ziemię!
O, co się dzieje? Ja naprawdę nie chcę do więzienia, proszę.
Uwaga, uwaga, zostało naprawdę mało czasu! Teraz wchodź do tej celi, głupi przegrywie!
Status drugiego zadania, Goti przegrywa, Goti przegrywa. Nie no, ale ja tak nie mogę. Ja muszę pokazać, że jestem lepszy.
Nie, Goti, stój, proszę, my tylko żartowaliśmy!
Trzymajcie to uderzenie Boga.
Goti i Buler, zostało 30 sekund do końca!
Okej, dobra, 30 sekund do końca, ale gdzie jest ten buler?
Oj, oj, policja, ja się tak was boję! Bum, pierwszy samochód, bum, drugi samochód i pęk, trzeci!
Nie tak szybko, policjanci, teraz wstańcie!
No i za 10 sekund będzie moja wygrana!
I hipnozą wejdźmy w ciało tego policjanta!
No i za 3, 2, 1... Teraz jesteś złapany i idzie z nami do więzienia!
Boże, ale co jest, jak mi się kręci w głowie?
O! Co jest, Bogu, czy ja właśnie wygrałem? Gratulacje, niebieskowłosy Goti wygra!
Status walki o życie, Goti 1, Bully 1, remis.
Halo, ale to jest przecież niemożliwe! Trzecia konkurencja to, kto przyniesie mi najwięcej ciał demonów!
Ale że demonów to jest naprawdę straszne!
Oj, oj, z tego co widzę, to przybyło dwóch nowych bogów!
Ale królu, my teraz nie damy rady.
Zamknij się, nikt mnie nie powstrzyma w niszczeniu tych głupich bogów i całego BrookHaven RP!
Ale dobra, kochani, jesteśmy coraz bliżej wygranej.
O!
Ale poczekajcie, gdzie są demony?
Uwaga, teraz wszystkie demony rozkazuję wam zniszczyć całe BrookHaven, a ja zajmę się królem bogów!
Proszę pomocy, ja jestem opętana.
Wystarczy wejść do środka ciała tej strażaczki. No i jedna z tych osób tutaj jest demonem.
To naprawdę nie jestem ja!
Proszę, tylko nie strzelaj we mnie.
Bam! Bang! A może ty jesteś? A może ty?
Ja stąd uciekam, <laughs>
Chodź tutaj, demonie, przede mną nie Uciekniesz!
Nieprawda, bo to jest moje ciało!
Hej, stój bulerze, ale ty mi to zabrałeś! Ale nieważne, bo bęk, pierwszy demon!
Uwaga, wynik ciał demonów: Bully 3, Goti 1.
Ale nie, nie, widzowie, tak po prostu nie może być!
Ty jesteś opętany! Ja ciebie opętam i sama sobie podpalisz dom, <laughs> ha, ha, ha. Całe przedszkole teraz będzie opętane!
Teraz musimy podpalić BrookHaven RP!
Hej dzieci, ale dlaczego płaczecie?
A masz, bam, bam, nie lubimy takich jak ty!
Poczekajcie widzowie, ale co się właśnie dzieje?
Chciałbyś, ale jest, mamy tu bęk, piąty demon!
Ja chcę już wrócić do normalności!
Więc masz atak z powietrza!
Dobra widzowie, lornetką zobaczyłem, że jeden z demonów jest na jachcie! Ale i tak nie ucieknie, bo leci w niego ogromne tsunami!
Wynik pokonanych demonów równa się Goti 9, Bully 8.
Nikt nie będzie tutaj oglądał filmu, bo teraz musicie zniszczyć cały świat!
Am, dam, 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 dam.
Albo jednak nie wolę zjeść kucharza, pyszny kucharz! O nie, to się wymyka spod kontroli, wszyscy w BrookHaven są opętani!
Hej prezydencie, chodź się przytulić!
O nie, ale halo ochrona, proszę pomocy! Ja też jestem opętany! Nie, ja jestem dobry, proszę stójcie! Ej, znaczy żartowałam, teraz razem wszystko zniszczymy!
Ale halo, co się dzieje, Bogu?
Zmiana planów, król demonów niszczy cały świat!
Właśnie widzę, wszystko tutaj jest zniszczone!
Wasze ostatnie zadanie to kto uratuje BrookHaven RP!
Dobrze, dobrze, wszystko, żeby być normalny!
Goti i tak to ze mną przegrasz!
Ja nie mogę, zamknij się, głupi bulerze!
Aby pokonać demony musicie, o nie, poczekajcie!
Halo, ale co my musimy?
O nie, Goti, ty to słyszałeś?
Król demonów właśnie go porwał, nie gadajcie!
Na rakicie ja go uratuję pierwszy!
Ale sami nie damy rady, musimy się połączyć.
Nigdy się już nie dowiedzą, bo teraz już jesteś zamknięty! Nie no, ale co jest, ja nie mogę użyć swoich supermocy! Trafiłeś do więzienia dla Bogu! Jesteś opętany i teraz masz się rozbić!
Ale co pan robi?
Rozbijamy się, to nasz koniec, to nasz koniec!
Status ludzi opętanych równa się 25 600. Status osób normalnych 0.
Ale samemu ja nie dam rady, co teraz?
Mamy to jesteśmy w tej bazie! I teraz jestem Bogiem, nic mi nie zrobicie! Ale poczekajcie, dlaczego tutaj nikogo nie ma? <laughs> Ale co się dzieje? Co to są za dźwięki?
Naprawdę kręci mi się w głowie.
Nie no, ale serio, bo nie dałeś się nabrać! Głupek się nabrał na pułapkę, a masz! No i teraz chodź do więzienia! No nie została tylko nadzieja w Goti!
Ale z tego co pamiętam, to on mówił.
Jesteście półbogami z supermocami, tylko jeden z was wróci na ziemię!
Ja muszę stać się pełnym Bogiem!
Poziom szybkości, siły, mądrości i wytrwałości Gotiego równa się 50%.
Teraz wszystkie demony dopaść tego niebieskowłosego boga! Dopaść i zniszczyć tego przegrywa!
Teraz na siłownię muszę być silniejszy!
No i jest, udało się, jestem silniejszy. Poziom siły Gotiego wzrósł do 100%.
Do tego teraz bieżnia. I Goti szybciej, szybciej, szybciej! 100% poziomu szybkości!
Hej przyjaciele demony, ten Bóg jest gdzieś tutaj!
Ale o nie, patrzcie, oni idą! Ale uwaga, uwaga, widzę, już w te wakacje wychodzi moja nowa gra na Robloxie, czyli dokładnie Magic Clicker! I ona tak mniej więcej będzie wyglądała, ale czekajcie na więcej!
No i mam jeszcze taką jedną prośbę.
Wejdźcie w opis tego filmu, kliknijcie o w ten link i zostawcie o tutaj faworyta i o tutaj followa, żeby nie przegapić premiery gry. Ale bęk, teleportacja do biblioteki! No i dobra, więcej nauki. Obliczeń, obliczeń.
No i na dodatek hakowania. Poziom mądrości Gotiego równa się 100%. Ostatnia prosta do pełnej formy Boga.
No nie, jest coraz gorzej! Demony wykryły, że Goti zaraz osiągnie 100% formy Boga!
I jest, zostało ostatnie, czyli rzucenie się z tej góry.
Nie tak szybko, Goti, nigdy nie wrócisz do normalności!
O tak, to patrzcie na to.
Super siła Boga w powietrze! Król nas teraz zabije!
No i dobra, skaczemy. Au, moje kości, au, to naprawdę boli, au, au, proszę przestańcie.
I tak ja nie wierzę, że to się dzieje.
No i to jest 100% poziomu Gotiego Boga.
Jest, udało się królu demonie, stworzyłem bombę nuklearną niszczącą BrookHaven RP! Wystarczy położyć o tutaj demoniczną bombę!
Nie byłbym tego taki pewien, królu demonie!
Poczekaj, poczekaj, co? 100% poziomu Boga?
Teraz to jest twój koniec.
Proszę teraz, demony, atakujcie go!
Teraz demony macie przejść na moją stronę i atakować demona króla!
Zniszczyć Gotiego! Jednak nie króla demona! Ale stójcie, ja jestem waszym królem!
O, dom, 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 pyszny król!
No i ostateczne 100%
Uderzenie Boga! Ja jeszcze wrócę, zobaczycie!
Proszę, Bully i Bogu, jesteście wolni!
No i teraz siłą Boga wypędzę wszystkie demony! O mój Boże, ale co się stało? Ja się czuję, jakby mnie opętał demon! Goti wygrał i wraca do normalności! A co ze mną?
Jest, ja nie wierzę, co się dzieje, ja wracam do normalności!
A ty na zawsze będziesz posągiem!
Halo, ja żyję, cześć przyjaciele!
Ja nie mogę, tylko nie to, a masz, głupi Goti!
My chcieliśmy bulera, a nie jakiegoś głupiego dzieciaka!
Trupi łapka, widzowie, papa!